Który był najgorszy dla PiSu. Najgorszy. I dzisiaj pańskie wypowiedzi śledzę, proszę pana. To nie są wypowiedzi dawnego Ziobry. To nie są wypowiedzi dawnego Ziobry. To są wypowiedzi, proszę pana, kameleona. Człowieka, który dąży tylko do władzy, do niczego więcej. Proponuje pan panu Jarosławowi prawybory. Ja jestem prostą babą. Może ja nie rozumiem czegoś, ale rozumiem, że prawybory to tak jak w Gorlicach, jakby się odbywały, ja to tak rozumiem. Jeżeli się mylę, to pan mi powie, prawda? To nie są tylko wyborcy PiSu, którzy się opowiadają czy za panem Ziobrą, czy za panem Kaczyńskim. Tylko wszyscy, prawda? I dzisiaj, żeby dołożyć Kaczyńskiemu, to wtedy wszystkie ugrupowania pójdą za panem Ziobrą, prawda? A dzisiaj ile macie? dwa procent? Tak się nie robi, proszę pana. Tak się nie robi. I to dotyczy pana Mularczyka, to dotyczy pana Śliwy, członków PiSu, na których myśmy głosowali. Przepraszam, jeszcze nie skończyłam. Honorowe wyjście z tego to jest zdać mandat, bo ja głosowałam na pana Ziobrę, ale na członka PiS, a nie na pana Ziobrę, który wychodzi z PiS i rozbija. I rozbija PiS i rozbija ludzi. Rozbija ludzi tu na, w górach, na Podkarpaciu. Nie byłoby pana Mularczyka, ani pana Ziobry, gdyby nie było pana Jarosława. Dziękuję.